Ćwir, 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 ćwir. Kuku, kra, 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 kra. Dzień dobry, słoneczko, od nieba do ziemi składamy ukłon nasz tobie składamy. Jak dobrze, że tyle masz ciepłych promieni, że tyle promieni masz.
Będę miała z tych promieni złotą suknię aż do ziemi. Jak się złotą nić uprzędzie, złota suknia dla mnie będzie.
Znów to samo.
Kręć, dziewczyno, kręć, złotą nitkę przędź, a jak zerwiesz złotą nić, popamiętasz, będę bić.
Ćwir, ćwir, ćwir! Kra, kra, kra! Jesteś zła, zła, zła!
Codziennie to samo. Rąk już nie czuję. Czy ta praca nigdy się nie skończy?
Och, głodna pewnie jesteś. Obie jesteśmy głodne. Jak dostanę wieczorem kawałek chleba, to się z tobą podzielę.
Hop, hop! Jest tam kto?
Och,
A, a któż to więzi w tej chacie taką piękną dziewczynę?
czarownica. Ona wszystko może. Ona ma taką władzę. Ach.
Większą niż król? Mój ojciec jest królem. Zawiozę cię do niego.
Uciekła? Nie ma jej! Zerwała nić! Ach ty szelmo! Ty wstrętna dziewucho! Nie ujdzie ci to na sucho! Zobaczysz, gdzie raki zimują, jak puszczę w ruch nożyce! Tnijcie, tnijcie nożyce, wytnijcie błyskawice. Tnijcie śniegiem zamiecią, żeby drogę jej przeciąć. <laughs> Tnijcie, tnijcie nożyce, tnijcie wodę głęboko, aż się zamknie jezioro lodowatą powłoką. <laughs>
Zimno, coraz zimniej. Czarownica ukradła słońcu tyle promieni. I ciągle jej mało. Całe słońce chce ukraść. Boi się, żeby nie stopiło lodu na jeziorze. A książę pewnie znów tam przyjechał. Co dzień przyjeżdża.
Śniłaś mi się dzisiaj. Szłaś ze mną przez świat. Taka jasna byłaś, piękna jak ten kwiat.
O,
Kwiat ożył?
twoje łzy stopiły lód.
Cud się stał! Prawdziwy cud! Żeby tylko czarownica nie zobaczyła.
Jej czary straciły moc. Teraz my ją zaczarujemy.
Ćwir, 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 ćwir. Kuku, kra, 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 kra. Dzień dobry, słoneczko, od nieba do ziemi składamy ukłon nasz tobie składamy. Jak dobrze, że jesteś, że świecisz nad światem i tyle promieni masz. Ćwir, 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 ćwir. Kuku, kra, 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 kra. Dzień dobry, słoneczko, dzień dobry, słoneczko. Jak dobrze, dobrze żyć, jak jest żyć dobrze, bo ptakom i ludziom najlepiej jest wtedy, gdy świecisz pięknie jak dziś. Ćwir, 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 ćwir. Kuku, ćwir, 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 ćwir.